Witajcie, kochane dzieciaki. W tym tygodniu naszym bohaterem biblijnym jest dzielny Daniel. Miał taki moment w życiu, który mam nadzieję, że się już nigdy nie powtórzy w historii świata, że król wydał dokument, że nie wolno modlić się do Pana Boga. Wydał taki dokument, że jeśli ktoś się będzie modlił do Pana Boga, zostanie ukarany. I posłuchajcie, co zrobił Daniel. Gdy Daniel dowiedział się, że spisano dokument, poszedł do swego domu. Miał on w swoim górnym pokoju okna skierowane ku Jerozolimie. Trzy razy dziennie padał na kolana, modląc się i wielbiąc Boga, tak samo jak to czynił przedtem. Daniel w trudnym momencie modlił się tak jak zawsze, nic nie zmieniał, ale dzisiaj chciałabym Was zachęcić do tego, żebyśmy od naszego bohatera biblijnego nauczyli się pięknej modlitwy na kolanach. Pismo Święte, Księga Daniela mówi nam, że on trzy razy dziennie padał na kolana. Powiem Wam, że ja też przynajmniej raz dziennie, zawsze wieczorem modlę się na kolanach i chcę Was zachęcić do tego, abyście zapamiętali. W sytuacji, która wyda Wam się trudna, albo usłyszycie, że ktoś choruje, albo że ktoś potrzebuje jakiejś pomocy, możecie pójść do siebie do pokoju, uklęknąć i przez krótką chwilkę z wielką wiarą powierzyć tę osobę, tę sytuację Panu Bogu. I ja dzisiaj Was chcę zachęcić i zaprosić i jednocześnie poprosić, żebyście teraz razem ze mną uklęknęli i pomodlimy się razem w intencji młodzieży w Polsce. My w tym tygodniu mamy w piątek piękne spotkanie na Arenie Łódzkiej zatytułowane jedenaście przykazań, na którym to spotkaniu będziemy zgłębiali miłość Bożą ukrytą w przykazaniach. Więc teraz my dzisiaj uczymy się od bohatera biblijnego Daniela modlitwy na kolanach i pomódlcie się proszę razem ze mną w intencji młodzieży.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Chcę Was bardzo serdecznie zaprosić na warsztaty muzyczne, które będą dwudziestego piątego listopada w Łodzi. Tutaj macie podlinkowane zapisy, można się zapisać na śpiew, albo na gitarę, albo na taniec. Zapraszam Was też do utworu Dzień mam dobry. To jest pełen radości utwór o każdym dniu, a szczególnie o niedzieli. I ostatnia rzecz, w komentarzu bardzo proste dzisiaj zadanie. Napiszcie, jak ma na imię bohater biblijny tego tygodnia. Do zobaczenia.